Nie wiem, czy w naszym mieście jest druga tak aktywna grupa jak nasi seniorzy. Organizują się sami, nie tylko szukając pomysłów, ale też możliwości ich realizacji. A ponieważ nie ma jednej poprawnej definicji terminu aktywny, dlatego zawsze potrafią czymś zaskoczyć. Swoje pasje realizują i w teatrze, i śpiewając, wyjeżdżając, pisząc, gotując, a nawet szyją. I tak wymieniać można jeszcze wiele. Tym razem postawili na warsztaty. W pierwszych uczestniczyli sami, na kolejne zaprosili tych trochę młodszych.
Ponieważ jesteśmy, można tak, no trochę się pochwalimy, prawda, że jesteśmy widoczni z naszej działalności w społeczności biłgorajskiej, dlatego zauważył naszą działalność również Bank Paribas biłgorajski i zaproponowali nam, żebyśmy złożyli wniosek o grant, ponieważ rzeczywiście angażujemy całą społeczność biłgorajską bez względu na wiek tutaj do naszej działalności. Złożyliśmy wniosek i otrzymaliśmy grant w wysokości 3000 zł. I oczywiście zaplanowaliśmy wspólnie z naszym zarządem, jak spożytkujemy te pieniążki, żeby zaangażować jak najwięcej osób z Biłgoraja. I oczywiście wymyśliliśmy, że będą to warsztaty, które właśnie warsztaty kulinarne i takie warsztaty będą w szkole podstawowej numer 5, 5 właśnie grudnia i zaprosimy do tych warsztatów dzieci ze szkoły podstawowej i nasze panie seniorki. I te warsztaty też będzie prowadziła Marysia Kita, bo to oczywiście są to warsztaty naszego właśnie zespołu, który ona prowadzi właśnie Łasuchy. A dzisiaj, tak jak tutaj Państwo są, są to warsztaty rękodzieła.
Te rękodzielnicze dzieła sztuki stworzyli podczas jednego ze spotkań przedświątecznych, by potem mogły zdobić świątecznie domy. To choinki, do wykonania których potrzebne są m.in. płatki kosmetyczne oraz poduszki, ale za to jakie.
Jeszcze przed świętami na naszym spotkaniu zaproponowałam, żeby zrobić takie poduszki, wykorzystując sweterki, które są dostępne w sklepach <laughs> przed świętami. Więc one są w niedrogiej cenie i po prostu bardzo fajnie, efektownie wyglądają. To jest tylko na okres taki świąteczny. To można też wykorzystać jako prezent do swojego salonu, pokoju przed świętami taka poduszeczka. Także są tu wzory pokazane, jak można zrobić.
Zszywamy je po prostu na kwadracie?
Na kwadracie zszywamy, wycinamy to, co jest zbędne, a przy okazji jeszcze, jeżeli zostaje jakiś rękawek, można udekorować słoiczek czy jakiś pojemniczek i to już jest też dodatkowa dekoracja do Do kuchni przy lepieniu pierogów.
Skoro wywołaliśmy kuchnię, niech będzie. Tym razem taka szkolna kuchnia w warsztatowni, która jest w naszej piątce. Tam odbyła się kolejna część inicjatywy, do której nasi seniorzy zaprosili uczniów klasy 5B na robienie pierników.
200 gram masła, 200 gram cukru, 6 łyżeczek miodu, 4 jajka, 4 łyżeczki kakao, 2 łyżki mleka, 4 łyżeczki przyprawy do piernika, 2 łyżeczki sody, 4 łyżeczki proszku do pieczenia.
To przepis, warto go zapamiętać, choć każdy dostał swój egzemplarz do domu. Jednak sam przepis to dopiero początek. Następnie pod czujnym okiem pań uczniowie sami wykonywali te najważniejsze czynności. Trochę zamieszania oczywiście było.
Teraz będziemy dodawać proszek do pieczenia.
Co jeszcze, Igor, tam brakuje?
Jajka takie rozbite.
I co jeszcze?
Jeszcze będziemy dodawać kakao.
I coś tam jeszcze brakuje?
Przyprawę do piernika.
Rozpuszczone masło z miodem, cukrem i przyprawą do piernika.
Jeszcze soda jest.
Sodę tu.
Sodę tu.
Rozpuszczoną mleku. Tu. Masz
To już lać.
Igor, trudny czy łatwy przepis?
Taki pół na pół.
Teraz ugniatamy ciasto, my potem będziemy musieli je rozwałkować i będziemy wtedy mogli wycinać wzory do pierników.
Powiedz mi, jak rozwałkowujesz to ciasto, żeby było cienkie, grube, na co trzeba uważać?
Na to, żeby było cienkie i żeby nie było też za cienkie, żeby nie było grube. No bo potem będą jak... Niedobre będą te pierniki potem.
Skąd wiesz, jakiej grubości powinno być ciasto?
A nauczyłem się przed chwilą. A lubię gotować, lubię spędzać z mamą czas w kuchni.
Przed chwilą wycinałem kształty i wałkowałem ciasto.
Powiedz, lubisz takie zajęcia w kuchni?
Tak.
Czemu?
Bo sprawia mi to frajdę, jest takie przyjemne.
Czy to jest przepis taki, który znałeś, czy jest nowym przepisem?
Jest taki nowym przepisem.
Myślisz, że będą dobre z niego ciastka?
Tak.
Okej, dobra. Wyszły świetne i tu trzeba uwierzyć na słowo. Podczas tego nagrania było wiele radości, trochę bałaganu, jak to w kuchni, i coś jeszcze, wspólnie spędzony czas, ten najważniejszy prezent, jaki można podarować drugiemu.
Bo ciasto piernikowe to jest ciasto na wyjątkowe okazje, na święta Bożego Narodzenia. Stare porzekadło mówi, że jak piekarzowi rodziła się kiedyś córka, to już gniótł ciasto na piernik, bo to ciasto musi dojrzeć. No my to tak robimy trochę inaczej, ale wczoraj zrobiłyśmy dwa ciasta, a dzisiaj robimy resztę. No i po prostu to jest taka okazja, żeby na te święta Bożego Narodzenia były pierniki w każdym domu. Dzieci dostaną też przepis.
Każde dziecko dostanie ładnie, bardzo wydrukowane. To jest moja pasja, ja to kocham, ja lubię i lubię przekazywać, jak mam coś dobrego, jakiś dobry przepis, wypróbowany, przekazywać dalej. Bo to nieważne, że jak się ma tam odrobinę tego talentu, żeby go chować, gdzieś zakopywać, tylko go pomnażać. O, to jest fajne. A z młodzieżą, z dziećmi to się super pracuje.
Podobne właśnie są, tylko że lukier właśnie nie ja zawsze robiłem z wodą, a tu z jajkiem my robimy.
A właśnie, i powiedz, który lukier lepszy, który najlepszy jest według Ciebie?
Myślę, że to taki sam, tylko że to jest trochę słodszy, a w domu robimy trochę taki kwaśniejszy.
O tym, że smaczny ten lukier był, nie trzeba nikogo przekonywać. Wystarczy przyjrzeć się bohaterom drugiego planu. Każdemu z nich. Niewiele z tych dzieł rąk własnych zostało przyniesionych do domów.
Niezmiernie cieszymy się, że mogliśmy wziąć udział w takich warsztatach. Moja klasa, mam to szczęście, jest zawsze bardzo chętna do takich działań, ale widać też, że ta młodzież z klasy piątej tego bardzo potrzebuje. Widać, jak są zaangażowani, jak chętnie pracują w takich manualnych, bardzo smacznych robotach. Dlatego z wielką przyjemnością bierzemy udział w tych warsztatach. Ucieszyliśmy się, że będziemy mogli tutaj wspólnie z paniami gotować. Panie też podchodzą do naszej młodzieży jak do swoich własnych dzieci. Widzę, że tam tłumaczą, przytulają i tak dalej. To jest wspaniałe. Szczególnie teraz przed świętami taka integracja i międzypokoleniowe spotkanie to jest też wspaniała lekcja dla naszej młodzieży i myślę, że wszyscy wyciągniemy z tego wiele korzyści.
Kiedy już samemu każdy z obecnych wykonał te małe dzieła sztuki, to teraz pozostaje tylko dopytać, czy można już samemu przygotować te pierniki w domu.
Że tak, bo to nie jest takie trudne. Jak się już raz zrobi, to później jest łatwo.
Tego dnia w szkole było po prostu smacznie i rodzinnie. Ania, który piernik lepszy?
Wszystkie są najlepsze i no normalnie wszystkie są najlepsze, bo są z lukrem.
It's Christmas again!